Nazywam się Marcelina Zegan-Jóźwiak, pełnię funkcję dyrektora biura i na co dzień będę się z Państwem bezpośrednio kontaktować. Teraz poproszę o zabranie głosu Panią poseł.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj dostąpić zaszczytu i uczestniczenia w otworzeniu swojego biura poselskiego, jak również w takiej narracji z Państwem za pomocą samorządowców, których bardzo serdecznie witam. Chciałabym, żeby to miejsce było nie tylko i wyłącznie miejsce pracy posła czy pani dyrektor, która jest dyrektorem biura poselskiego. To jest też miejsce, w którym spotykać się będą radni. Wszyscy radni, którzy z naszych list, z list Koalicji Obywatelskiej zdobyli mandat radnego, będą pełnić tu swoje dyżury. Jesteśmy w trakcie robienia takiego harmonogramu. Co poniedziałek, na pewno, każdy pierwszy poniedziałek miesiąca będę Państwa z mediów zapraszała na tak zwane śniadania prasowe. Będę dzieliła się tym, jakie prace legislacyjne toczą się w Sejmie, jaki mamy wpływ i jakie te prace mają wpływ na nasze życie. Natomiast jeżeli chodzi o radnych, myślę, że będzie to środa. Będzie to środa, gdzie w godzinach od 10, może nawet do 18 poszczególni radni z różnych miejsc, zarówno z miasta, z powiatu, jak i z poszczególnych gmin, będą tutaj dyżurować i spotykać się z osobami, które będą chciały podzielić się czy swoim pomysłem, czy rozwiązać ważny problem.
Będą zapraszani też ważni goście, ciekawi goście.
To jest takie moje marzenie. Bardzo bym chciała, żeby do Kamiennej Góry przyjeżdżały osoby, które mają jakieś przesłanie, mają przekaz, który jest na tyle zrozumiały i czytelny, żeby można było wyciągnąć wnioski i realizować pewne założenia z myślą właśnie o tym, żeby nam było tutaj lepiej. Pierwszym pomysłem i jak gdyby już podjęłam starania, żeby zaprosić do nas księdza Kazimierza Sowę. Bardzo by mi zależało, żeby spotkał się z mieszkańcami na takim otwartym spotkaniu i poopowiadał, jak widzi przestrzeń naszą, tą społeczną, tą polityczną, tą gospodarczą i co można by było zmienić i w niej, i w nas, żeby można było lepiej się komunikować, żeby można było słuchać, a nie tylko mówić. Chodzi po prostu o komunikację.
Wspomniała pani poseł też o Parlamencie Europejskim. Czy to oznacza, że to tam będzie pani aspirować?
Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie, nie wybieram się, na pewno nie będę kandydować, ale ze wszystkich sił będę wspierała kandydatów, którzy znajdą się na naszej liście. Jestem Europejką i te kwestie i liberałką też, a to oznacza, że będę bardzo mocno sprzyjała osobom, które będą czy dbały o to, aby nasz kraj Spozycjonował się wysoko w strukturach europejskich. Szanowni Państwo, to szczególna okoliczność też, żeby rozpocząć moją drogę też taką polityczną. Na torcie jest napis, jak Państwo zauważycie. On coś symbolizuje. Kobieta, Polska, Europa. Tak naprawdę już w środę rozpoczynam swoją pierwszą taką inicjatywę. Sprawa Polek i jak gdyby kampanię do Parlamentu Europejskiego. W środę już będę w Katowicach, będę uczestniczyła w przedsięwzięciu Sprawa Polek, ale jednocześnie już w sobotę odbędzie się ogromna konwencja, właśnie będąca początkiem naszej drogi i walki o mandaty do Parlamentu Europejskiego. Tak mogę na prosto? Mogę. A popatrz. Marcelka. Chyba tak, nie. Coś pokintroliłam, Marcela. Coś pokintroliłam. Ale oczywiście takich, którzy pozytywnie odpowiedzieli na zaproszenie i biorą udział w otwarciu biura poselskiego, jest pan prezes Dolnośląskiego Centrum Rehabilitacji Wiktor Król.
Ja w ogóle jestem zaszczycony, że mogłem się znaleźć tutaj razem z Państwem, ale przede wszystkim jest to dla mnie takie zwieńczenie drogi pani Iwony Krawczyk, którą obserwowałem, jak przyszedłem tutaj 15 lat temu do Kamiennej Góry. Spotykaliśmy się jeszcze jako prezes Szpitala Powiatowego i dyrektorka szkoły. Już wtedy zaczęła mi bardzo pomagać. Jeździła ze mną do Urzędu Marszałkowskiego lobować, żeby powstał w Kamiennej Górze blok operacyjny. To była jedyna osoba w powiecie kamiennogórskim, która pomagała, żeby projekt wypalił, oprócz jeszcze gmin, które potem dołożyły swoje pieniądze. Także tak znam panią Iwonę jako osobę bardzo zaangażowaną. W Dolnośląskim Centrum Rehabilitacji a w 2017 roku walczyliśmy razem, żeby ten szpital przetrwał, ponieważ nie byliśmy w sieci. Także były odwiedziny pani marszałek, jeszcze pana marszałka Cezarego Przybylskiego i zjednoczyliśmy się z załogą Tak, że szpital powiatowy, szpital, przepraszam, bo ja pracowałem 12 lat jako prezes szpitala powiatowego i nieraz tak się jeszcze dzieje, że wspominam. A no udało nam się po prostu Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji wpisać na listę szpitali. A pani marszałek lobbowała dwa razy o przyznanie nam dokapitalizowania spółki na inwestycje. I tak się pani marszałek zdarzyło, że dzisiaj, dokładnie dzisiaj jest montowany w szpitalu ergospirometr. Świetne urządzenie, połączenie próby wysiłkowej ze spirometrią, którą właśnie zawdzięczamy wnioskowi pani marszałek, a nie były to małe pieniądze, bo pierwszy raz to było 400 tysięcy złotych w grudniu 2016 roku, a potem 1 700 000 złotych, a sejmik przegłosował takie zwiększenie nam kapitału na urządzenia, które dzisiaj kupujemy. Kupiliśmy za 250 tysięcy USG w tamtym roku. Kupiliśmy, bo otworzyliśmy szpital, znaczy otworzyliśmy oddział rehabilitacji kardiologicznej, a także tam zakupiliśmy taki system do rehabilitacji właśnie kardiologicznej, no topowy można powiedzieć, za prawie 200 tysięcy złotych. Dzisiaj to urządzenie też 200, USG 250. Także ja mogę tylko powiedzieć, że to jest osoba, która walczy tutaj o... Akurat ja się wywodzę ze szpitali dwóch, o szpitale. Jest bardzo zaangażowana i chyba jesteśmy wszyscy bardzo dumni, że pani poseł Iwona Krawczyk może nas reprezentować, bo jako marszałek, ja osobiście jako prezes bardzo dużo dobrego od pani marszałek wtedy, a teraz pani poseł uzyskałem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.